Siemano, siemano, siemano. Um, tutaj Rewelka i dzisiaj wam zaprezentuję ósmy odcinek Minecrafta na modach. A dzisiaj będziemy, no, robić porządki w domu. Wiem, mam okulary na sobie, ale to nie jest skin, tylko okulary przeciwsłoneczne. Mm. Ok, teraz wam pokażę, co zrobiłem. Bardzo dużo rzeczy zrobiłem i w ogóle wszystko nowe jest. No. Au. A, i mam ten, też ten mod Iron Chest i mam z jednej tej wychodzi tyle drewna. W, z takiej małej skrzynki wychodzi tyle miejsca. I jeszcze patrzcie. I proszę, proszę. I choinka. I choinka mamy. I mamy choinkę, bo jest już niedługo, no za sześć dni Wigilia. A to jest moja nowa zbroja z Kniktlit. To jest taka ruda. A, i wam wszystko pokażę, co mam. To z tych drzew, które zdobyliśmy w Twilight Forest. Tu jest coś fajnego, patrzcie. <laughs> Cygaro lepsze. No to się marnuje to cygaro? Nie da się nawet jej użyć. A tam mm, ziemia, kobel, wełnę, który, wełnę, które zdobyliśmy i dorobiłem parę szybek. Do tego wiadra i, i backpack duży. Zdobyłem trochę redstone'a, zrobiłem tłoki i włas i zdobyłem to.
No! Byłem trochę w cave'ach i... No i pozbierałem parę rzeczy, oprócz tych czterech rzeczy, które zdobyłem w Twilight Forest. To znaczy, oto to jest Fire Ingot i Ironwood Ingot i Knight Metal Ingot. I z tego Knight Metala mam tamtą zbroję, która jest o tam na moim wieszaku. I może później zrobimy coś. I mam godzinę, które zdobyłem. To jest obrzydliwe. Turtle Meat, które właśnie potem zjem. Teraz. A, i dorobiłem sobie nowe rzeczy. I mamy Cave Scorpion Sword, który do niczego się nie nadaje. Patrzcie. Patrzcie. Tylko jeden hit daje i jakieś te kropeczki chodzą za świnią. I to nic nie... I zrobiłem to. O to. O, łuk zrobiłem nawet. <laughs> Nawet nie wiedziałem. A tak. Okej, to chyba wszystko. I nałożymy nasz nowy armor. Jeszcze go nie nakładałem, dopiero go zrobiłem. Łoleż! Ależ fajne. Wow! Ależ fajnie. Okej. Um, <laughs> fajny wieszak. Um, co miałem zrobić? A tak. Um, było tutaj gdzieś... A. Chciałem jeszcze dorobić um, takie coś, że zobaczycie. Choinka. Okej, więc to zrobimy, a tak, o tutaj. Już nie będę sadził tych rzeczy. Reksio. Chodź, Reksio. Spadaj. Nie, to nie. Hmm. Drewienko. Szybko tylko to zdejmę. Zdejmę, znaczy zniszczę. Tu, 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 tu. Portal. Szybko pójdę to zasadzić. Już które przygotowałem. Patrzcie, czekajcie. O ty gnoju jeden. Spadaj. Jak on mnie wystraszył. Patrzcie na to.
I się ukryły. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, kurde. Teraz muszę wszystko... O Jezu. Tak fajnie było, no kurde. Mm, a tak, miałem to robić. Okej. Trzeba tu jeszcze wejść, tutaj ustawić to. Kurde, zapomniałem tutaj. Mm, jeszcze to muszę. Mm, mam nadzieję, że ten odcinek będzie się wam podobał. No wiem, ale tylko kopać i kopać, no. Minecraft. Hm. O, tu jeszcze i tu. Spoczko. To będzie takie coś, hmm, no, takie coś schronienie jakby, nie wiem, coś takiego, no. Pójdę szybko po łopatę. Zrobiłem sobie żelazne drzwi, żeby, żeby ten, no żeby, no. A dirt, a już nie potrzebuję. A tak, łopatę. Uuu, nie robiłem łopaty. To zrobię z sfiery ingot. Szybko pójdę po patyczki. Mam nadzieję, że się uda zrobić coś z tego. Szkoda, no. Hm. Zrobimy z tego. Co? Czekajcie. Mm. Łopata. Nie da się robić. Ale jaja.
Spoko, to nie zrobimy. Zrobimy, zrobimy, ale z... Mm, co ja chciałem... A, tak. Tutaj. Zrobimy tego z... Z tego. Szybciej, no. Nie wiedziałem, że nie da się zrobić łopaty z tego knajta, coś tam, coś tam. O, jest git. O, szyb-, szybko się prześpimy. Nie może teraz odpoczywać. Spoko. A tak, a tak. Gdzie? Bierz go, piesku. Whiter. Nie, right. O kurde. Nie lubię tego głosu tych. Brrr. Straszy mnie to. O, redstone. Kurde, nie, nie, wyda-, nie wydawajcie tego dźwięku. Ej no. Jeden cios i cię zabiję. Dobranoc. <laughs> Dobranoc. A tak, jeszcze tutaj, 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 tutaj i tutaj. Szybko zjeść. A, i jeszcze zrobiłem złote jabłuska. Okej, let's go. Co tam we-, coś tam weszło? Spadaj! Co dostałem od niego? Nic. Gruby Ed jeden. Pójdę po pochodnie lepiej. Ja cię kręcę. Mm.
Lepiej mieć miecz w rękach. Bo nie ma niczego. To zro zrobię z mm, kamienia. Okej, jest git na razie. Zobaczymy to z... O, jest git. I się tutaj jest git. Tu też ułożę tym. Pójdę szybko po drzwi. Ała. Nie, drzwi są tutaj chyba. Chyba tak. Co miałem, po co? A nie, kob kobla mam trochę. To będzie taka skrytka. No. Ja nie mogę, no. Zacina się, sorry. O, jest git. Mm, okej, okej.
Nie ma. Co możemy tu włożyć? Skrzynki najbardziej możemy tutaj włożyć. Crafting też. Remie się... Nie. Tak, tak. Hmm. Zacina się. Kurde. Wytyfy. Hajtar. O, jest git. Fajnie w ogóle to wygląda. Tu będą pochodnie. Możemy tylko to włożyć. Na razie. Zamykamy to i jedziemy do domku. Jest gites. Zobaczymy, czy jak coś wrzucę, to tam to... O, nie ma. Zacina się. Gra. Mm. Spać trzeba. Szybko usortuję to. Co różne rzeczy. A tak to tutaj. Redstone tutaj. Hmm. To też. A.
Spoko. Pójdziemy szybko spać. O la la. Siema. O, pstryknęło mi coś. Um, pozbieramy to. What the hell? Enderman. Walimy go czy nie? Poszedł! Poszedł Enderman. Co mi z niego wypadło? Nic. Co to jest? No kurde. Coś... What the... What the, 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 what the. Zamknij mordę, ciapalo, ty jedna. Ile expa mam? Cztery, wow. Mmm. Kurde, no. Przez was nie mam... Tutaj muszę wykopać. What the hell? Co jest? Starczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze dwa. Raz, dwa. U, jest gates, jest gates. <laughs> Jest gites. Więc co te drzewa tak pościna? A, jak zabijałem kiedyś ogra, to wszystko mi zniszczył. Grubas jeden. Te ogry chyba się biorą z Mo Creatures. Chyba, nie wiem. Może tak, może nie. Ty, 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 jest git.
Hmm, chciałbym coś zrobić. Kret, alchemia. Statyw. Płomienna różdżka. Nie mam jej. Czy mam? Nie. To nic. Muszę zenchantować mój mój mieczyk muszę zenchantować. Ło, odrzut jeden, pogromca nieumarłych jeden, wow. Ale mi coś. Mm, co mieliśmy zrobić? A tak, musimy zrobić chlebek. Okej, koledzy, więc mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał, więc no komentujcie, subskrybujcie i dawajcie łapkę w górę, więc narka koledzy i zapraszam do obejrzenia dziewiątego odcinka Minecrafta na modach. Narka!